No siema.
No elo.
My goat.
A ja jestem za darmo na robocie, czy jak?
No jak? No możesz wygrać pieniądze.
Uuu, dobra.
No. Dobra, ustalmy zasady. Ustalmy, że za każdą rangę poprawnie wytypowaną zdobywacie 200 Valorant Pointsów. Czyli możecie zdobyć maksymalnie 2000 Valorant Pointsów na głowę. Jeżeli ja będę miał więcej Valorant Pointsów niż wy, znaczy więcej zgadniętych osób niż wy, to wtedy nie możecie wygrać, nie? W sensie nie, że nie liczy to jako razem, tak jakby wiecie, ten kto będzie miał więcej niż ja, może wygrać. Zrozumiałe to jest, nie?
To jest od Irona do Radianta, tak? Rangi wszystkie.
To jest dobre pytanie. Zaraz na słuchawce muszę zapytać mojego asystenta. Okej, moja słuchawka mówi, że są dwa ascendanty i dwa goldy. Widzowie, jak dobrze wiecie, już w ten weekend kończą się wszystkie ligi VCT, dlatego wspólnie z Betclic postanowiłem stworzyć kupon tak na zakończenie tych lig. Pamiętajcie oczywiście, że nie są tu stuprocentowe typowania, a ja nie jestem jakimś wielkim ekspertem. Przypominam też, że w opisie tego filmu, jeżeli jesteście pełnoletni, macie wszystkie informacje na temat gry bez podatku na Betclic oraz wszystkie informacje na temat mojego kodu SZALONY. Więc teraz przejdźmy sobie oczywiście do meczu Team Heretics kontra Team Vitality i tutaj, jak widzicie, zdecydowałem się na Team Vitality, ponieważ uważam, że jest to najlepsza ekipa w Europie. Następnie przejdziemy do meczu FUT Esport na Team Liquid. No i tutaj całym serduszkiem za underdogami tego meczu, czyli oczywiście za Polakami. Następnie przechodzimy na T1 i DRX. Tutaj zdecydowałem się na drużynę T1, dlatego że uważam, że w swoim regionie są oni zdecydowanie najlepsi. Następnie przechodzimy do meczu MIBR na Crew Esport i tutaj wierzę, że drużyna moim zdaniem najlepszego gracza na świecie, czyli Aspasa, będzie w stanie dolnej drabinki przejść aż do samego finału. Następnie przechodzimy sobie do meczu Talon Esport na Gen.G Esport i tutaj zdecydowałem się na underdoga, dlatego że nie jestem fanem ekipy Gen.G w tym roku, a Talon wygląda naprawdę świeżo, więc takie są moje typy na zakończenie tych lig. Pamiętajcie oczywiście, że jeżeli wy zdecydujecie się na granie, to pamiętajcie o tym, żeby robić to z głową, tak? Za małą stawkę z głową, żeby przyjemniej tylko się po prostu oglądało. Pamiętajcie, że z oferty Betclic mogą skorzystać tylko osoby powyżej 18 roku życia. Dobra, młody mgła, no to nie może mieć high elo, bo kto bierze deadlock na tej mapie? Juras wziął Sky, więc też nie może mieć high elo. Oliwka z Fiuem też nie może mieć high elo. Michael też nie.
Okej.
Teraz odszukujemy.
Egzotic... No Szymix, kurde.
Nie no, dwie saki.
Kurde.
Double senti?
Nie, nie, dobra, ja idę na sowę.
No, na razie nikt nie wygląda, żeby <laughs> mógł mieć high elo. Ej, widzowie, wiecie, ja ich muszę wpuszczać w maliny. Rozumiecie, o co chodzi? No, default knife. I celownik taki egzotyczny, egzotyczny, tak jakby był w Ascendancie i oglądał TikToka dużo.
No, celownik Tak, tak.
Tak szczerze. Czekaj, bo tu są, wszyscy mają default knife, bo to są nowe konta. Specjalnie na odcinek, żeby nie można było podglądać.
Dobra, a idziemy?
Ale celownik to mam taki obrzydliwy. Wow, ja to nie mam celu żadnego.
Ej, dawajcie na defaulta.
Nie, nawet przesady.
Bo oczywiście my jesteśmy niezłą produkcją, tak?
Oj, okej, ten nie jest ready zbytnio na lotkę, ale zobaczmy. Okej.
Fejkują czy nie?
Nie wiem.
Niszczą. Niszczą mi klatkę, niszczą mi klatkę. Wszedł tu, wszedł tu.
Ta Jetka to ma ruchy trochę jak ja, taki TikTok head trochę.
Tak, myślisz?
No.
Okej. Ty, bo ten Michael 3K zrobił. W następnej rundzie go oglądamy, ale obejrzymy tą Jet do końca.
O nie.
Okej, jeden. Rozgrzewkowa runda, tak? Rozgrzewkowa runda, okej.
Ej, gramy fulla czy normalnie?
No nie, nie ma co, nie ma co.
Ja to szerewkiem piękno.
Może spróbujmy jeszcze raz tego A.
Może po prostu pakę?
O nie wiem, ja
A nie, ja zostawiła pakę i po prostu zagrała pod piki jakieś.
Tak, dokładnie tak jak gada.
Kogo oglądamy? Feniksa możemy oglądać w tej rundzie.
No, dawaj, Feniksik.
W tej rundzie oglądajmy Feniksa. Okej, no to nie była najlepsza runda od Michaela.
A ten enemy Sowa ciekawy, wiesz? Taki fajny fliczek musiał.
No, ten Emisowa niezły się wydaje.
No ma deadlock i trzy kafelki. To już odpada też na jakieś levelo.
Oj, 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 oj. O, fajny Nate. Oj. O, ale czemu nie pobiegł dalej? Szkoda, mógłby to ugrać.
Coś mi się stało z komputerem.
O,
Ło, malagi chyba. O, jeszcze hedzik. Dobra, obejdźmy sobie Sowę po stronie atakującej. Zobaczmy, jak gra Sowa. Jaki celownik ma.
No W pierwszej rundzie.
A jaki ma celownik?
No takiego na tensika chyba, co?
No. Taki na ten z 2021. Zna line-up na lotkę, to jest naprawdę. To jest już niezłe.
Nie wychylajcie, proszę daję, albo jednak nie.
Są tu. Ale tam wejdzie na pewno są ktoś.
Sprawdził lewo, prawo. On ma ogar ten chłop, to jest fajne.
No, Shock Darta dał. Okej, znowu jakiś shock dart, choć z Utilem piknął trochę. O! Ale dał bombę! No, ale tapa dał, bez kitu. Okej, no ale no.
U, Sowa też jest dobry ten. Bo dobrze pikuje, fajnie pikuje.
No, dobrze pikuje, to prawda. Uuu!
No dobra, dobra.
On jest 64, tam grał, no na szorcie.
No, on może mieć diamenta.
O, diamenta?
Diament plus, no.
Nie no.
No może mieć diamenta. No, tak mi się wydaje, no bez przesady też, nie? Jak coś, to ja ich troluję, widzowie.
Diament jest Klaudę, to co ty porównujesz?
No ale mi się wydaje, że prawdziwy Immortal to wiesz, będzie trollował tutaj.
Ale ten Enemy Cypher jest cienki, bo na shifcie tak wyszedł trochę głupio.
No tak, no też miał łatwego killa, więc też wiesz, nie możesz mu tak dopisywać, że on jest nie wiadomo jaki ten Sowa. Dobra, idziemy do następnej osoby. Wróćmy sobie do... albo nie, weźmy sobie Astrę. Zobaczmy, jak rzuca Util.
To nie wiem. Macie pakę, ja zlurkuję.
No ja pakę będę mieć. No.
Żeby się nie wywalić.
Nie mogę.
A co, że Aha, nie. Ale wy mieliście pójść na A!
Szybkie przypomnienie o tym, że ponad połowa oglądających nie subskrybuje tego kanału, więc jeżeli jesteś w tej grupie, zostaw suba i życzymy jego oglądania. Okej, szybko nawet rzucił tą gwiazdkę, jest pull. Okej. Trochę panika gaming. Oj, trochę mocna panika gaming.
Nie wiem, co ma zrobić, się kręci.
No, trochę mocna panika tu poszła. Uff.
Mu tam gada jakieś sesa chyba trochę.
No ale serio, bo on chodzi ledwo, odbija się od ścian, ale daje takie heady, że naprawdę, nie?
No.
No dobra, zobaczmy sobie teraz Jett. Jett w ataku sobie zobaczmy, Jetkę tu. Okej, ten Sowa jest odważny ogólnie.
On robi entry na
Ogólnie w obydwu teamach jest dobre Sowa, mam wrażenie. Oj. Okej. Oj, oj, oj!
Oj.
Oj, oj, oj! Oj, ale dobra, ale zabił, ale zabił. Okej, ale zabił znowu. To był peszek, to był peszek, najlepszym się zdarza, tak? Dobra, i zobaczmy teraz Deadlock. Jeszcze na exity. No, bez. 4K. XKNQ. Dobra, jakbyś tak miał strzelać teraz ryba, to jakie, kto ma najwyższą rangę? Immortala.
No, szczerze to ten Sowa, nie? Ten chyba w Enemy, tak mi się wydaje.
Venemi, czyli po stronie broniącej.
Tak, broniącej, no.
Okej. Okej, a ty, Twarowski, kogo byś dał na Immortala teraz? W tym momencie?
No albo tego Sowę, albo...
Tego Sowę to mówimy ZXC. O nim.
Tak.
Okej. Ło! Ej, to było niezłe, dobra. Okej, no on jest niezły ogólnie. A ty, kogo byś dała na Immortala? Piratka?
To samo co reszta. Tego Sowa.
Okej, okej.
Smoki B. O kurde. Minus 80 sowa.
No, to widać, że on sobie smurfuje, bo ja też tak robię zawsze, jak na smurfie gram. Ululu.
No, Sowa zagrał. Dobrze.
Nie we mnie! Ała! Wyrwałem.
Ten Sowa też jest dobry, on ma celownik taki, że no losowi ludzie nie grają na takim celowniku, mam wrażenie. Oj, ale teraz trollował trochę. On myśli, że jest nim? No właśnie, ten Sowa myśli, że jest nim, dlatego myślę, że może mieć Ascendanta jakoś, tak szczerze.
A są dwa ascendanty, nie?
Tak, dwa Ascendanty i dwa goldy. Ło, ale fajną pozycję ma to Jett. Ma. No okej, no on ogólnie dał płytę z tych noży wcześniej, ale też ładnie ubija. Nie wiem, nawet dobrze grałem na tym customie, aimowo, więc ciężej będzie te najniższe rangi dać ogólnie.
No, to prawda. Ale tu Util dużo też rozegra. Zobaczymy teraz Sky.
No, no, dlatego wziąłem też Heavena, żeby zobaczyć, jak to stoi, jak się pozycjonują na mapie.
Coś idą na A. Zamykam longa.
Niszczą na longu klatkę.
No tu jakiś dog jest, ale...
Nie sprawdził, ale lewo prawo tym dogiem, bo na mapie widziałem.
Dobra, widzowie, zmutowałem się. Moim zdaniem ta Sky ogólnie to jest jakaś platyna. Bo on dawał utila, chyba tego nie widział, ale on dawał utila na C za B i tak dalej. Coś tam rzuca ten util. Taka platyna mi się wydaje. Dobra, zobaczmy. Oj, co ta Clove?
Odważnie.
No ta Clove pijana trochę. No, co tu się... Okej. Też, no niby pierwszy kill to jest w ogóle tej Clove. Ale co jest ważne, to trzeba pamiętać, że ona, ta Clove pamięta o movemencie, że cały czas lewo, prawo stara się chodzić.
Tak.
No kurde, to jest, no... Dobrze się rusza ta Clove.
Baba z Tajlandii cię najebała. Mi się wydaje, że Ali szczali, że jest taka baba z Tajlandii.
Nie, no gdybym miała to lepsza była.
Dobra, daję wilka.
No dobra, Sky jest pierwszy.
Oj.
Ole.
Dobra.
Oj.
Nie, to nawet nie trzeba oglądać.
Okej, no Sky, no nie poszła jej ta runda ewidentnie, ewidentnie, unlucky rundka od niej.
Cypher strasznie z tego trafi.
Ale w ogóle ja oglądam teraz Sowę i tu Sowa, oj. Ej, przepraszam, bo ja przełączyłem w ogóle, przepraszam. Mieliśmy oglądać tego Cyphera, a ja przełączyłem go. Oj, ale on tupie. Ojejku.
Ale pojedynek.
<laughs> Ale pojedynek. No widzowie, na pewno Damek jest low elo, bo też nie słyszał w ogóle. Widać, że Damek nie oglądał mojego TikToka, ani shortsów i opcję HRTF ma wyłączoną, nie? No ogólnie na razie jest trzech takich mega, widać, że lepszych graczy, nie? Czyli Sowa 1, Sowa drugi i Jet. No widać, że mocno dominują. Dobra, chcecie kogoś... O! <laughs> Chyba muszą o tym pogadać oni, nie?
Oho.
Time out.
Co oni? Ej, oni się tu pocą, czy co?
Ej, ale na odcinku na YouTubie będzie widać, co gadali. Będzie widać na odcinku na YouTubie, co gadali, więc...
Nie wiem, co możemy zrobić. Ja bym poszedł na B i poszedł z B na A.
A, tam. Nie poćmy się. <laughs> Nawet ja słuchałem.
Aha.
Może pójdę na balkon zapalić papieroska?
Aha. Aha.
Malborosek jakiś.
To wiesz, jak chcesz?
Ostatnio, pamiętam, że na tym odcinku chyba jedną osobę zgadłem tylko. No ostatnio miałem pecha.
No ale ty w tym talentu nie masz, tak szczerze.
Ale co? <laughs> No dobra, to zobaczymy, jaki ty masz talent, tak szczerze. Dobra, jest wjazd na A, to ja szybko zmienię na deadlock w ogóle. Zobaczmy, jak ona broni ten BS, ta deadlock. Okej, tu Nejdzik. Spoko, Nate złapała Jetkę i Sky.
No ale ten YouTube to taki przytomny. Tak?
No, dobrze używa Utila. To jest, widzowie, mój pik na diamenta. Zmutowałem się, żeby nie słyszeli. To jest mój pik na diamenta. O!
Uuu.
Okej. 1 na 1. Okej, ładnie. Ładnie teraz zagrał Damek. Wcześniej była płyta na midzie.
Wiecie co, ja sobie zagram sama, wiecie, bo...
Nie, Cypher, może postaw tu kamerkę czy coś, albo postaw kamerkę na C.
No nie, no właśnie Cypher to chyba na C powinien być.
No też mi się tak wydaje.
Garaż powinien dać tropa.
Dobra, no to leć na tego, bo ja tutaj dam wilka.
Daję egzotic lotkę jak coś.
Chyba poleciał kol, że ktoś
Chyba poleciał kosz, żeby Cypher sobie poszedł.
Od
Oj, <laughs> ale dał kamerkę. Jeszcze gra dwa cage, no ty jeszcze je rzucił od razu. Jeszcze nie niszczy mi wina. No nie no. Zawiódł mnie <laughs> trochę on.
Czymś jest słodkie, ewidentnie.
Oj, ale dał hedzika. Ale po ostatnim coachingu widza, który miał Irona, to już naprawdę jeśli chodzi o Aima. Ale właśnie kurde, on ma Immortala 1 teraz, nie? To warto pamiętać, więc to może być mega close i to nie musi być tak, że najlepszy ma Immortala tutaj, tak szczerze. I ostatnio też tak chyba było, że najlepsza osoba nie miała na customie. Tak, są dwa Ascendanty, jeden Immortal 1. Ale timing, ale no i tak, okej. Oj, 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 troszkę płyta. Co on patrzy plecy? Tym Cypherem? Nie, no ten Cypher jest naprawdę, on jest zakręcony nieźle.
A teraz cały czas.
Jeden może być lewo blisko u ciebie, że... Ululu. Ale to poszło, co?
Obok głowy, obok głowy.
Okej. A w ogóle jakie wy macie rangi? Jeszcze może przejdźmy do tego. Piratka, jaką ty masz rangę?
Boże, wolę się nie wypowiadać, bo dawno nie grałam.
Nie no, powiedz, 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 no.
Ale moja najwyższa to Silver 3.
Najwyższa! Okej, a aktualna? A aktualna?
Nie gram, więc nie wiem.
A, okej, czyli najwyższa to Silver 3, a twój, Twarowski, twoja najwyższa?
Ja mam Golda 3 i Multi też Gold 3.
Golda 3, okej. Ty masz chyba Immortala, nie? Full dziwny trochę. Oj, te gwiazdki są fatalne.
O,
Te gwiazdki są fatalne.
Jego drużyna już cała jest w sajcie, on dopiero gwiazdki zdaje.
No i to jeszcze warto zauważyć jaki smoke w CT, nie? Ten, gdzie no ten jest zdecydowanie lepszy.
Tak.
No i w towerze też jest taki jakiś deep, mam wrażenie.
Nie wiem, gościu ma reakcję smoka!
Oh no, it's happened.
Okej.
O, wygrałem.
Okej.
To wychodzi z garażu na shifcie, to nie było już fajne.
No ale tam, no bo tam miał smoke'a, on chyba myślał, że ma niezłą lukę w tym smoke'u, wydaje mi się.
Oj, Cypher lot mnie niszczy.
No, Cypher, no nie, no on jest po prostu słodki, tak. Oj, ale on się boi strzelać chyba, <laughs> czemu on nie strzela? Oj, jeszcze, aj!
Cypher to Immortal na 100%? Szczerze? Serio. No nie, no myślę, że to ciężko było udać nawet coś takiego. Widzowie, moim zdaniem
26 kili.
To ja tam wygrałem wszystko, ja sobie wziąłem.
ZXC jest Immortalem.
To wszystko mi się właśnie idealnie składa.
ZXC jest najlepszy z nich wszystkich moim zdaniem. I to widać, moim zdaniem.
I było dobrze.
Ale nie piszcie tego na czacie, bo oni mogą to skopiować. No i no. Coś ewidentnie. Oj, coś ewidentnie.
Oj.
Jeden. Oj!
Dobrze, panie.
Damek. Oj, Damek! Oj, Damek!
On się poczuł.
Aj!
O!
Ajajaj.
Juras Luzak.
Juras Luzak, jak go <laughs> pokonał, nie?
Jeszcze opa wziął.
Jaki goat, jeszcze wziął sobie AWP-kę. Oj, no nie no, teraz już w ostatniej rundce totalny przejazd. No chyba że Szymix jeszcze. Ostatni bastion drużyny broniącej.
Szymon Polski.
Ej.
Wow!
O kurde.
Wow, wow!
Shiftował cały czas, że nagle nie shiftować.
Nagle biec, no. <laughs> No okej, GG. Tak, ogólnie fajnie by było, żebyście wszystkie typy wysłali do Twixiego, żeby nie było, że ktoś se zmieni. Przed tym, zanim ktoś powie, wszyscy żebyście wysłali do Twixiego.
Dobra.
ZXC Immortal, XKNQ Ascendant i Nice Shock też Ascendant, Diament, Młoda Mgła, Damek Platyna, Gold Michael i Oliwka z F***em, Silver VIP, Iron i Juras Bronze. Dobra, zobaczmy. Zwycięzcą zostaje... Aha, ja jestem tu, ja mam 1, 2, 3, 4 dobrze i mam tyle samo co ty, ryba. I mamy te same rangi dobrze jak coś, tych samych gości.
O kurde.
A.
Twardowski, ty masz 2, a ty masz też 2, więc macie po 2. Niestety wy nie zgarniacie Valorant Pointsów, a no ty ryba w sumie nie wiem, nie? Ty masz tyle co ja, stary, to nie wiem.
Stary, no to... Jak to ty...
No ale okej, znaczy, że byłeś na równi, zgadłeś 4, mogę zaoferować ci 1000 Valorant Pointsów. Myślę, że to będzie uczciwie. No i co? No i jeśli wy chcecie wziąć udział i oglądaliście to na YouTubie, to pamiętajcie, że wchodzić na streama codziennie od 15, teraz aktualnie jest przedłużany, więc jest cały czas stream.